Co? Kto? Jest tu kto? Znowu ktoś mnie budzi. Ledwo udało mi się zasnąć, a już ktoś przerywa mój sen. A może mi się tylko zdawało? Może znowu uda mi się przysnąć. Co znowu? Kto tu jest? Jeżeli masz odwagę przerywać mój sen, to miej również odwagę powiedzieć, gdzie jesteś i kim jesteś. No tak. Albo rzeczywiście ktoś tu jest, albo to te bajki. To one tak chroboczą. To wy. O, dobrze, że już jesteście, już nie mogłem się doczekać. To wy tak chrobotałyście. Nie? Wobec tego słychać te niecierpliwe bajki. Pewno przyszła już pora, żebym kilka z nich opowiedział. Inaczej nie dadzą mi spać. Jak to się właściwie zaczyna? Przypominam sobie, choć to nie jest łatwe. Jestem włóczykijem. Mówią tak o mnie, bo włóczę się, włóczę po tych bajkach i będę je opowiadać tak długo, aż same się zapamiętają, a poeci je zapiszą.
Co to z tą moją pamięcią? A, to pewno że dlatego, że za długo spałem. Usiądźcie wszyscy wygodnie. O tak. I posłuchajcie opowieści starego włóczykija, który poznał mnóstwo bajek. Pora na zaklęcie. Przybądź, księgo bajkowa. Przybądź i pozwól przenieść się w świat baśni.
Rada małpa, że się śmieli, kiedy mogła udać człeka, widząc panią raz w kąpieli, wlazła pod stół. Cicho czeka. Pani wyszła, drzwi zamknęła. Małpa figlarz, nóż do dzieła. Wziąwszy pański czybek ranny, prześcieradło i zwierciadło, szóst do wanny. Dalej kurki kręcić żwawo, w lewo, w prawo, z dołu, z góry, aż się ukrop puścił z rury. Ciepło, miło, rozkosz, raj. Małpa myśli, w to mi graj. Hajże kozły, nurki, zwroty, figle, psoty, aż się wody pod nią mącą. Ale ciepła? Coś za wiele, trochę nadto. Ba, gorąco. Fraszka. Małpa nie ciele, sobie poradzi. Skąd ukrop ciecze, tam palec wsadzi. Aj, gwałtu piecze! Nie ma na co czekać. Trzeba uciekać. Dalej w nogi. Ukrop za nią, jak za panią. Tuż, tuż w tropy, aż pod progi. Dymi, syczy, parzy stopy. Małpa w okno, brzęk! Uciekła. Że tylko palce popiekła, nader szczęśliwa. Tak to zwykle małpom bywa.
Do czego to podobne, żeby małpa narobiła tyle kłopotów? Całe szczęście, takie figle możliwe są tylko w bajkach. Następna opowieść będzie o zwierzęciu dużo sprytniejszym. Było mądre, ale chciało wykorzystać inne zwierzęta. Ta cała opowieść kończy się morałem, czyli nauką, z której czerpiemy mądrość, jak należy postępować. A, zaklęcie.
Czapla stara, jak to bywa, trochę ślepa, trochę krzywa, gdy już ryb łowić nie mogła, na taki się koncept wzmogła. Rzekła rybom: wy nie wiecie, a tu o was idzie przecie. Więc wiedzieć chciały, czego się obawiać miały. Wczora z wieczora wysłuchałam, jak rybacy rozmawiali. Wiele pracy, łowić wędką lub więcierzem. Spuśćmy staw. Wszystkie zabierzem. Nie będą mieć otuchy, skoro staw będzie suchy. Ryby w płacz, a czapla na to. Boleję nad waszą stratą, lecz można złemu zaradzić i gdzie indziej was osadzić. Jest tu drugi staw, blisko. Tam obierzecie siedlisko. Chociaż pierwszy wysuszą, z drugiego was nie ruszą. Więc nas przenieś, rzekły ryby.
Wstrygała się czapla, niby dała się na koniec użyć. Zaczęła służyć. Brała jedną po drugiej w pysk, a niby nieść mając. I tak pomału zjadając, zachciało się na koniec skosztować i raki. Jeden z nich, widząc, iż go czapla niesie w krzaki, postrzegł zdradę. O zemstę zaraz się pokusił. Tak dobrze za kark ujął, iż czaplę udusił. Padła nieżywa. Tak zdrajcom bywa.
Widzicie, dzieci, jak to jest. Każde oszustwo czy kłamstwo zostanie ukarane. O, takie porządki bywają nie tylko w bajkach, ale i w życiu. Pamiętam jak. O, dawno, dawno temu jeden stary troll chciał mnie oszukać na worek dukatów. Ale odkryłem go. Udawał przyjaciela. Jak to się u nas mówi, farbowany lis. Ot co? A my tu gadu gadu, a tam dwaj przyjaciele wybrali się na przechadzkę.
Nie masz teraz prawdziwej przyjaźni na świecie. Ostatni znam jej przykład w oszmiańskim powiecie. Tam żył Mieszek, kum Leszka i kum Mieszka Leszek. Z tych, co to gdzie ty, tam ja. Co moje, to twoje. Mówiono o nich, że gdy znaleźli orzeszek, Ziarnko dzielili na dwoje. Słowem, tacy przyjaciele, jakich i w ten czas liczono niewiele. Rzekłbyś, dwój duch w jednym ciele. O tej swojej przyjaźni raz w cieniu dąbrowy, kiedy gadali, łącząc swoje czułe mowy, do kukań zozul i krakań gawronich, alić ryknęło raptem coś koło nich. Leszek na dąb, nóż po pniu skakać jak dzięciołek. Mieszek tej sztuki nie umie, tylko wyciąga z dołu ręce.
Umie, umie.
Kum już wylazł na wierzchołek. Ledwie Mieszkowi było czas zmrużyć oczy, zbladnąć, paść na twarz, a już niedźwiedź kroczy. Trafia na ciało maca, jak trup leży. Wącha, a z tego zapachu, który mógł być skutkiem strachu, wnosi, że to nieboszczyk i że już nieświeży. Więc mruknąwszy ze wzgardą, odwraca się w knieje, bo niedźwiedź Litwin miąs nieświeżych nie je. Dopieroż Mieszek odżył.
Było z tobą krucho.
Woła kum,
Szczęście, Mieszku, że cię nie zadrapał. Ale co on tak długo tam nad tobą sapał? Jak gdyby coś miał powiadać na ucho.
Powiedział mi
rzekł Mieszek.
przysłowie niedźwiedzie, że prawdziwych przyjaciół poznajemy w biedzie.
Zawsze zastanawiałem się, skąd bierze się prąd. No, bo u mnie z tym prądem to dopiero od niedawna. Zawsze było łuczywo, ogarek, świeca, lampa naftowa. A teraz prąd. O, ale nowoczesny włóczykij, czyli taki jak ja, musi wiedzieć, dlaczego świeci się ta bańka, ta banieczka. No ta szklana bańka przykręcona do sufitu. A, wszystko mi się w głowie pomieszało. Popatrzcie na bajeczkę, a ja wraz z wami.
Sterczy w ścianie taki pstryczek. Mały pstryczek elektryczek. Jak tym pstryczkiem zrobić pstryk, to się widno robi w mig. Bardzo łatwo. Pstryk i światło. Pstryknąć potem jeszcze raz. Zaraz mrok otoczy nas. A jak pstryknąć trzeci raz, znowu dawny świeci blask. Taką siłę ma tajemną ten ukryty w ścianie smyk. Ciemno? Widno. Widno? Ciemno. Któż to jest ten mały pstryk? Może świetlik? Może ognik? Jak tam dostał się? I skąd? To nie ognik. To przewodnik. Taki drut. A w drucie prąd. Robisz pstryk i włączasz prąd. Elektryczny, bystry prąd. I stąd światło. Właśnie stąd.